Wracamy do sprawy boiska sportowego przy Gimnazjum nr 2 w Tarnowie. Władze tej szkoły planowały zagospodarowanie terenu między halą pierwszego Liceum Ogólnokształcącego i właśnie gimnazjum. Zgody nie wyraził konserwator zabytków. Zapytaliśmy o powody takiej decyzji.
Psuje charakter miejskiej przestrzeni pozbawianie go zieleni. Zawsze architektura była uzupełniana, podkreślana zielenią, zawsze w każdej epoce. Budynek szkoły, historyczny, zabytkowy, przez dobrego architekta projektowany, powstał w określonym kontekście kulturowym, przestrzennym. Został wybudowany na terenie dawnego ogrodu seminaryjnego. Zieleń była z obu stron tego budynku, jako pozostałości tego ogrodu. Zresztą dla mnie jest oczywiste, że zieleń w otoczeniu każdej szkoły powinna być w jakimkolwiek charakterze.
Dyrekcja szkoły nie ukrywa rozgoryczenia decyzją konserwatora.
Gdyby to było kolejne boisko budowane przy naszej szkole, nie upieralibyśmy się w żaden sposób i nie kwestionowalibyśmy, czy nie, może nie kwestionowali, a nie spieralibyśmy się trochę z tą decyzją, ale jest to boisko właściwie jedyny obiekt sportowy, jaki moglibyśmy posiadać, bo ponad 770 uczniów uczących się w naszej szkole, a tak naprawdę szkoła nie posiada żadnego zaplecza sportowego i tutaj nie ukrywam, że liczyliśmy na to, że przy akceptacji konserwatora zabytków no takie boisko wielofunkcyjne się pojawi.
Jak się okazuje, kwestia pozbawienia miejskiej przestrzeni terenów zieleni to nie jedyny powód wydania odmownej decyzji w sprawie boiska sportowego.
To jest ulica Kopernika. Tutaj widać amfiteatr, więc to jest taki punkt orientacyjny na mapie. Pierwsze liceum i to drugie gimnazjum. Drugie gimnazjum z jednej strony ma teren niezabudowany, na którym jest oznaczone tymi kółeczkami boisko, i z drugiej strony teren niezabudowany, oznaczony tutaj do potrzeb projektu zagospodarowania cyferkami, co tu będzie, że tutaj zostaną jakieś pod murem krzewy, a reszta to będzie nawierzchnia boiska sportowego. Ponieważ we wniosku pisze, że chodzi o remont boiska, a nie o budowę, no więc spojrzałam od razu w to miejsce i w tym miejscu powinien być zaznaczony ten cały projekt, bo tutaj jest boisko i tutaj boisko mamy w karcie ewidencyjnej. Widać na zdjęciu bramkę wystającą zza muru właśnie po lewej stronie budynku, jak się stoi frontem. Historycznie było to boisko, historycznie choćby w okresie tej współczesnej, krótkiej historii i tego fragmentu remontu bym się spodziewała. Ten drugi teren tu jest w karcie ewidencyjnej opisany jako plac zabaw, ten, który teraz chcieli remontować jako boisko. Jako urzędnik nie mogę zamknąć oczu na to, że ktoś wnosi o coś innego niż w rysunku, a coś innego we wniosku, prawda?
Teraz sprawa trafiła do Warszawy, gdzie zajmie się nią Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.